Dzień dobry ludzie, moja mama kupiła mi mały prezencik i nie spodziewałam się tego. Ona, co to takie niekolorowe? Lepiej, tak to wygląda. Czekajcie, zrobimy tak. Wiem, że musieliście telefon odwrócić, oczywiście, ale no trudno, nie mogłam inaczej, bo chciałam, żeby to wyglądało fajnie. Jakbym to tak prosto trzymała, czyli tak, jakbym to tak prosto trzymała, nie wyglądałoby ładnie, a więc dlatego obróciłam tak i tak nagrywałam, nie? A więc dzisiaj będzie unboxing tego i zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Miałam dzisiaj trzy jajka Kinder, wylosowałam Lu- Luigiego, wylosowałam takiego duszka na chwytak książki czy coś takiego. E, I moja siostra wylosowała takiego zaczepkę, taką zaczepkę z tym potworem, takim kwiatkiem, czy jak to tam, nie wiem. E, I będę musiała się śpieszyć, bo chciałabym też zbudować coś dla mojego chomika, czyli taki hamak, bo ja robię ogólnie sama rzeczy dla nich. Czuję się jak taki jelly frucik, bo ja tak sama opowiadam i tak dalej. A więc unboxing. E, Nedero Biski Kide. Chciałabym mieć najbardziej tego Nedero, tego, ale niestety mój, mój brat wybrał mi tą dziewczynkę. Specjalnie najbrzydszy. Nie, on pewnie wybrał tą dziewczynkę dlatego, bo myślał, że mu dam. Pewnie mu się spodobała, ale nie, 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 kochaniutki, nie dam ci. Dobra, otwieramy. Okej, zwykłe. Nie ma czym się tak cieszyć. Święty kocha Boga. Albo moja siostra wołała Mucha, albo Jula. Julka. Różnie bywa. Tak ona wygląda. Niektórzy będą mi zaraz pisać pod komentarzami za, y, weź potrząsaj jej głową, czy coś tam jest. Ej, weź porusz jej głową. Ej, zobacz, czy coś stuka jej w głowie. Nie. Oczywiście nie. Mój brat ma chłopaka polskiego, z Polski, a ja mam dziewczynę. Jakbym miała tego chłopaka, co ma mój brat w pokoju, to fajna była kolekcja. Twardy. Ma tutaj stojak, żeby stał, stała i odwraca głową. No głową, w sensie nie, że ciałem, nie? Ale fajne. Chyba można to odpiąć. Nie, jednak.